Nie demonizowałbym absolutnie trzymania pieniędzy w banku, wręcz przeciwnie, uważam, że nierozsądnym jest trzymanie pieniędzy tylko i wyłącznie w gotówce. Z zastrzeżeniem, że oczywiście ten taki mały czynnik płynnościowy warto mieć. Ukraina pokazuje, że system finansowy dalej może działać i działał bardzo sprawnie, więc jak nie zapłacimy gotówką, zapłacimy kartą. Jeżeli nawet byłaby taka sytuacja, że są, nie wiem, potężne ataki jakieś hakerskie na system bankowy, no to mają przez to się przebijać. To jest potężna sieć informatyczna, mocno pozabezpieczana w reżimie takiego bezpieczeństwa cyfrowego, które no, regulują też standardy już europejskie. Bardzo mnie uspokoiło, jak dużo jest tych bezpieczników, które pozwalają przywrócić działalność banku, nawet gdy on padnie. A jak jeszcze podzielisz to na, wiesz, dwa banki, albo na przykład dorzucisz bank zagraniczny do tego, inflacja robi też niestety sieje spustoszenie, jeśli chodzi o nasze pieniądze i to jest to, co na przykład bardzo mocno uderzy w gotówkę wspomnianą przez ciebie. Na Ukrainie to jest 53% inflacji od ataku rosyjskiego w 2022 roku, więc no, ogrom siły nabywczej tych pieniędzy niestety bezpowrotnie utracony, jeżeli ktokolwiek trzymał to w lokalnej walucie i jeszcze w aktywach, które nie pracują.